Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, 30 listopada 2023 roku. Słońce wzejdzie o 7:28, a zajdzie o 15:37. Imieniny Fryderyka, Andrzeja i Jondraszka. Solenizantom, jak zawsze, wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień wszystkiego. Motto na dziś? Człowiek broni błędów, które kocha. Seneka Starszy. 209. wydanie codziennika motywacyjnego z całej siły. Zapraszam. My jako ludzie mamy fenomenalną zdolność zadawania pytań. Potrafimy je zadawać. Jednakże niewielu z nas korzysta z tego naprawdę fenomenalnego daru. Dlaczego? Posłuchaj. Przez wiele, wiele lat rozmawiam z ludźmi. Są to ludzie z różnymi problemami, jak to się ładnie nazywa w coachingu, deficytami. Są ludzie, którzy mają naprawdę ogromne, ale to przeogromne deficyty, a są ludzie, którzy nadali deficytom, które pojawiły się w ich życiu, jakieś wielkie rozmiary, ale zrobili to wyłącznie w swojej wyobraźni. I w wielu przypadkach wyjście z tychże deficytów albo zapobieganie ich powstawaniu wzięły się stąd, że ci ludzie nie zadawali pytań innym ludziom. I to nie ma znaczenia w jakiej formie, czy w formie ustnej, czy w formie pisanej. Mamy zdolność zadawania pytań, żeby uzyskać odpowiedź. Mamy zdolność komunikacji z innym człowiekiem. Przez internet, słowami, jakimiś napisanymi artykułami, prowadzeniem bloga, zadawaniem pytań chociażby nawet do wujka Google'a, ale to jakby inna para kaloszy. Jednakże kiedy tkwimy w jakimś problemie, w jakimś deficycie, coś w naszym życiu nie klika, nie chcemy zadawać pytań innym ludziom, nie chcemy poszukiwać odpowiedzi, nie chcemy znaleźć patentu na to, jak wyjść z deficytu przy pomocy innych ludzi, przy pomocy uzyskanych odpowiedzi, patentów i skilli, które dostaniemy od nich, kiedy zadamy pytanie. Nasze deficyty pogłębiają się z dnia na dzień. Cały czas tkwimy i wiemy, że nie jesteśmy w stanie znaleźć rozwiązania, chociaż uparczywie dajemy uwagę tym deficytom. Dajemy uparczywie swoją uwagę temu, co nas dojeżdża, zamiast w prosty, ludzki sposób zadać pytanie innym ludziom. I ja nie mówię teraz tutaj o coachach, o psychologach, o lekarzach. Nie mówię teraz o ludziach, którzy są specjalistami w wychodzeniu z deficytów.
Ale bardzo często zdarza się tak, że jak zapytasz swojego partnera albo partnerkę, mamę, tatę, kogoś z rodziny, przyjaciela, przyjaciółkę, to zdaj sobie sprawę, że ci ludzie mają całkowicie inny pogląd na sytuację, w której się znajdujesz. Oczywiście w twojej głowie odpalają teraz przekonania, że skąd oni mogą wiedzieć, co się u mnie w życiu dzieje, albo jak oni by to zrobili, jak nigdy nie byli w takiej sytuacji. Z jednej strony to fakt, bo jeżeli ktoś udziela ci rad, nie będąc w takiej sytuacji nigdy, no to jest dokładnie tak samo, jakby, kurczę, ktoś, kto kupi kredki w sklepie, powiedział, że Matejko był słabym malarzem. To jest dokładnie ten sam case. Ale często w ludzkim życiu zdarza się tak, że ktoś, nawet nie udzielając ci pełnej odpowiedzi na twoje zadane pytanie, będzie próbował ci coś wyjaśnić, coś przekazać i wtedy może nastąpić mega trigger. Możesz dostać jakąś metaforę, podpowiedź, możesz dostać strzępek wiedzy, która potem przez ciebie rozwinięta może pomóc ci w zasypywaniu deficytów albo naprawie różnych ludzkich problemów. Komunikacja. Przez wiele, wiele lat, kilkanaście razy w tygodniu rozmawiam z ludźmi. Ludźmi, tak jak wiesz, z różnymi deficytami. I bardzo często trafiają do mnie ludzie, którzy mają problem w małżeństwie, bo coś tam nie pyknęło, bo coś nie zadziałało, bo gdzieś na jakimś etapie życia wydaje im się, że wygasła miłość, namiętność i wszystkie te rzeczy, które są w małżeństwie albo w partnerstwie piękne. I oni żyli z tymi deficytami cały czas. Jedno bało zapytać się drugiego. I tak z roku na rok, z tygodnia na tydzień albo z miesiąca na miesiąc, przepaść pomiędzy nimi w postaci dołu, deficytu, braku miłości i zrozumienia osiągała głębokości kanionu Colorado. Tylko dlatego, że jedno i drugie bało się zapytać. Bało się uzyskać odpowiedź, bało się, że narazi się na śmieszność ku drugiej osobie i odwrotnie. I zamiast to zrobić, zamiast odpowiedzieć sobie na pytania, zamiast porozmawiać, zadać sobie szereg pytań i uzyskać szereg odpowiedzi, jedna i druga strona uporczywie kopała deficytowy dół. I często, jak już byli we dwoje na krawędzi, naprawdę na krawędzi rozstania, jakichś w ogóle słabych rzeczy, rzeczy, których my jako ludzie chcemy unikać zazwyczaj, komuś kliknęło, że może by tak z kimś pogadać. Ale ta z kimś było już dosyć późno, bo spalili ileś czasu, zmarnowali ileś swojego życia, nerwów, zdrowia. I dopiero gdzieś tam kliknęło, że możemy pogadać, użyć języka komunikacji. I bardzo często śmiem twierdzić, że w 90% przypadków to jedna strona, ta bardziej dojechana, poszukuje rozwiązania, rozmowy z kimś, czy to z psychologiem, coachem, czy być może z rodziną, nie ma to żadnego znaczenia. Ale wykonuje ten ruch.
Bo widzisz, że każdy następny dzień, każda następna godzina może te dwie osoby zepchnąć do deficytowego dołu i to się nie skończy dobrze. I rozmawiam z jedną i drugą stroną i słucham, i zadaję pytania, i oni zadają pytania, i ja z nimi rozmawiam, bo odpowiadam im na te pytania. I mija tydzień, mija kilka dni i oni odnajdują nić porozumienia. Oni zauważają, że jakby to wszystko zrobili rok, dwa, trzy, pięć wcześniej, to nie byłoby tej sytuacji. Nie byłoby tych nerwów, płaczów, złości, wyzwisk czasem, w niektórych przypadkach i fizycznej przemocy. Dokładnie tak jest. Więc jeśli zauważasz na jakimś etapie swojego życia deficyty i wydaje ci się, że nie możesz z nich wyjść, ale nikt nie jest w stanie ci pomóc, bo jesteś już w takim deficycie, w takim dole, tak się narobiło w twoim życiu, że tylko stryczek albo jakieś inne ostateczne rozwiązanie, to mam dla ciebie złą informację. To wszystko, co w twojej głowie się w tym momencie lęgnie, to jest gówno prawda. W 99,99%. To wyłącznie kreacja twojego ego i twojej wyobraźni. Jak to nie dasz rady, jak to ci nie wyjdzie, jak to w ogóle, co to się w twoim życiu dzieje. Zdaj sobie sprawę, że każdego dnia filtrujesz przez swoje przekonania, w większości wypadków ograniczające, przez swoje doświadczenia, ale doświadczenia, które pochodzą wyłącznie z twojego wszechświata, z twojej rzeczywistości, którą sama albo sam stworzyłeś. W momencie, kiedy zadajesz komuś pytanie, uzyskując odpowiedź, albo nawet nie zadając pytanie, tylko używając języka komunikacji do tego, aby poprosić kogoś o pomoc, zmieniasz cały bieg zdarzeń, bo być może za pierwszym, za drugim, za trzecim razem nie uzyskasz odpowiedzi albo tejże pomocy, bo ludzie są różni, ale prędzej czy później trafisz na kogoś, kto powie ci jedno słowo, jedno zdanie, skieruje twój tok myślenia na rozwiązanie i wtedy zaczniesz wychodzić z tego problemu, z deficytu, z tego wszystkiego, co w twoim życiu zasnuwa czarność, co buduje przekonania o tym, że jest źle, że jest słabo, że jest ostatecznie i tak dalej. Mamy zdolność rozumienia, mamy zdolność mówienia, mamy zdolność słuchania, lecz z tych zasobów naprawdę wielu nie chce korzystać. Nie chce korzystać wyłącznie, tylko li i wyłącznie dlatego, że mają obraz, że balon wypełniony gównem pęknie, jak oni zadają pytanie przyjacielowi, przyjaciółce, coachowi, psychiatrze, rodzinie, że wtedy już będzie wszystko pozamiatane.
Ale ten balon sami pompują każdego dnia, nie poszukując odpowiedzi, a odpowiedź zawsze jest konsekwencją pytania. Wielu też przez to, że nie zadawali pytań, nie prosili o pomoc, ale skupmy się na pytaniach, spaliło swoje największe szanse w życiu. Nie prosili o podwyżkę, o dotację, o projekt, o włączenie do czegoś, do jakiegoś zespołu itd., itd. Nie pytali też, jak to zrobić, żeby. Tylko zadawali sami sobie pytania, ale weź pod uwagę, że o ile my jesteśmy istotami myślącymi, to będąc w jakiejś rzeczywistości, w jakimś przelocie, wyżej dupy nie podskoczysz. Jeżeli nawet sama sobie albo sam sobie będziesz zadawał pytania na temat wyjścia z deficytu, dołączenia do jakiegoś zespołu itd., itd., to odpowiedzi będą płynęły wyłącznie od ciebie, od nikogo innego. Więc cały czas poruszasz się w tym samym błędnym kole. Jednakże jeśli zdasz sobie sprawę, że walić śmieszność, że przecież nic się nie stanie, że to gówno się nie wyleje i będziesz mogła albo mógł pytać innych ludzi, jak dołączyć do zespołu, prosić o podwyżkę, rozmawiać, jak to zrobić, polepszać swoją wydajność i wszystkie te rzeczy ładne, które teraz są na topie, żeby lepiej, dobrze, jeszcze więcej i szczęśliwie żyć, no to stanie się magia. Zdaj sobie sprawę, że zadawanie pytań i uzyskiwanie odpowiedzi jest największym, bez wyjątku, game changerem w twoim życiu. Nic nie wydarzy się, jeśli będziesz zadawała sobie pytania albo zadawał pytania sama sobie, bo tak jak ci powiedziałem, żyjesz w swoim wszechświecie, filtrujesz przez swoje filtry, udzielasz sama sobie odpowiedzi. Oczywiście można by było nadmuchać teraz wielkiego ezoterycznego balona, że anioły, że dusza, że wszechświat, że księżyc, że Pan Bóg, że i tak dalej. I być może się uda, bo my jako ludzie, jeżeli coś bardzo mocno chcemy, pragniemy, wierzymy, to z jakiegoś niewyjaśnionego powodu to w naszym umyśle się rodzi i to mamy. Ale w 99%, a śmiem twierdzić, że 99,999 tysięcznych, czy tam 100 tysięcznych, to się nie wydarza. My wierzymy w jakąś magię, która jest. Oczywiście ona jest dookoła nas, ale zauważ, że ona bardzo rzadko przychodzi w momencie, kiedy naprawdę jesteś w czarnej dupie. Ale w momencie, kiedy zaczynasz zadawać pytania, prosić ludzi, w jakiś dziwny sposób, niespotykany wręcz, krosują się energie. Ktoś cię obdarza empatią, ktoś daje ci fragment swojej wiedzy, ktoś daje ci swoje spojrzenie na twoje sprawy. I często, nawet jeśli nie uzyskasz stuprocentowej odpowiedzi, takiego placka, to dostaniesz metaforę, jedno zdanie, jedną drabinę, jeden szczebel tej drabiny, który pozwoli ci się odbić. I to dotyczy absolutnie ludzkiego życia od początku do końca. Od początku do końca. W relacjach, w zdrowiu, w kasie, w komunikacji międzyludzkiej, w pracy, w biznesie, w wierze i Wypisz, co tylko ci się żywnie podoba. Ale u podstaw jest słowo. Ze słów zbudowane są pytania. Używaj tego narzędzia. Bardzo cię o to proszę, 30 listopada roku 2023. To jest największy dar, najpotężniejsza broń, największa zarazem tarcza, która ochroni ci dupę i najwyższa drabina ever, która pozwoli ci wyjść z twoich problemów, z twoich deficytowych dołów. Miałem ostatnio takie doświadczenie. Rozmawiałem z drugim rokiem psychologii. Bardzo ogarnięci młodzi ludzie, którzy mają nadzieję być za kilka lat psychologami, coachami. Wielu też chce zrobić jakieś specjalizacje w różnych dziedzinach psychologii. I rozmawialiśmy o pytaniach. I oczywiście 99% tych ludzi to są już ogarnięci faceci i panie, które przyszły studiować tam, żeby się dowiedzieć czegoś. I oni wiedzieli dokładnie, jak działają pytania, jak działają odpowiedzi, co to są triggery, jak się metaforyzuje i tak dalej, i tak dalej. Ale było kilku ancymonów, którzy śmieli twierdzić, że zadawanie pytań czatowi GPT jest dokładnie tym samym, czym odpowiedź od drugiego człowieka, bez względu na to, czy to będzie coach, czy to będzie psycholog, czy to będzie twoja babcia lub sąsiadka. Przerażony byłem tą sytuacją, bo w moim życiu zawsze tak bywa, że ja zadaję i badam różne rzeczy. I kilka dni wcześniej bawiłem się czatem GPT. Chciałem zobaczyć, co ten kozak potrafi. I zadałem mu kilka podstawowych coachingowych pytań, albo kilka pytań o NLP i tym podobne rzeczy. I to, co wypluł ten maszynowy skrypt, przeraziło mnie bardzo, bo to nie miało nic wspólnego z rzeczywistością. I teraz tak zastanawiałem się podczas tej rozmowy ze studentami, co będzie, jak któryś z nich w przypływie ułańskiej fantazji zacznie korzystać z czata GPT, maszynowego języka, który uczy się z Pani Domu, Autoświata, Onetu i Plejada.pl oraz innych pierdyliona serwisów informacyjnych, żeby pomagać innym ludziom, dawać z tegoże czata odpowiedzi na pytania, które zostaną postawione w życiu, w takim naszym ziemskim, zwykłym życiu. I byłem przerażony. Ale to taka konkluzja na koniec, bo nigdy nie przypuszczałem, że doczekam chwili, kiedy będzie można zadawać pytania maszynie i ta maszyna, mająca w cudzysłowie wszechwiedzę, będzie wypluwała z siebie beznamiętnie odpowiedzi, a większość z nich będzie, no niestety, niedziałająca w rzeczywistości. Ale to tyle. Zadawaj pytania. Pytaj ludzi, proś o odpowiedzi albo o pomoc i gwarantuję ci, że jeśli użyjesz tych narzędzi, jesteś niezatapialna albo niezatapialny. Kawowiczom z Buy Coffee Tipeee.com/Mediteusz. Dziękuję bardzo serdecznie. Jesteście cudowni. Wiecie dlaczego i wiecie po co. Będę nagrywał to, przynajmniej codziennik, do końca mojego albo waszego. Nasennik zaorany, wiadomo, ale zdarzyło się tak, jak się zdarzyło i to nie było zaoranie tylko dlatego, że mi się nie chce, tylko że tak jak powiedziałem, doba 24 godziny ma i basta. Już za 2 dni, za 48 godzin spotykamy się na Algorytmach Sukcesu w Krakowie, w hotelu Witek. Niesamowita rzecz. Ja byłem dzisiaj na próbie. Rozmawiałem z Ratyńskimi, rozmawiałem z Gucem, rozmawiałem z Gotowiczem. Wy tego słuchacie oczywiście dzień później. Naprawdę, jeżeli energia na sali będzie w 30% taka, jaką mają wszyscy prowadzący, to gwarantuję wam, że będziemy w dzienniku telewizyjnym, w wiadomościach albo przynajmniej na głównej stronie Onetu. Że taka energia była. Dzięki za wszystkie maile i na wszystkie odpowiadam jakoś tam, ale naprawdę nie idzie mi zbyt dobrze. Ale też dostałem na Messengerze, na Instagramie, na Facebooku zyliard pytań, czy jeszcze będzie można za chwilę kupić Algorytmy Sukcesu, dostęp online. Tak, będzie można. Agenta rozesłana. Jaram się niesamowicie. Książki Samokontrola umysłu metodą Silvy cisną jak dzikie. Nagrania profesora Królickiego, Andrzeja Wójcikiewicza również. Dzwoniła drukarnia jutro do odbioru książki Metoda Silvy w sporcie, więc one ruszają do tych wszystkich, którzy już kupili. Będą też na algorytmach. Będzie się działo. A tymczasem kłaniam się nisko do samej ziemi. Co złego to nie ja. Do usłyszenia w piątek o 6 rano. Cześć. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.